Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciek.
Siemaneczko.
Zapraszamy na tak zwany Baby Mode, ponieważ jest to nowe wyzwanie w trybie kooperacyjnym. W dzisiejszym dniu, kiedy oczywiście sobie włączyliśmy baloniki, to się pojawiło. Jest poziom niski, więc gramy tylko do czterdziestej rundy. Mamy sporo dostępnych małpek, oczywiście sporo z nich ma poblokowane ulepszenia, ale ja nazywam to Baby Mode'em, ponieważ wydaje się to mega proste. Zasady są dosyć proste. Z głównych rzeczy mamy bardzo długie odnawianie umiejętności, więc po prostu z nich nie korzystamy. Kolejną rzeczą jest to, że Moaby lecą z prędkością dwieście, więc to będzie powiedzmy jedyny problem, ale i tak tych Moabów będzie aż jeden chyba.
No.
I kolejną, ostatnią kwestią jest to, że zdrowie Moabów jest chyba na poziomie pięć procent, ceramicznych chyba na poziomie dziesięć procent, więc no, więc nie powinno tu być zbyt y, dużego problemu, że tak tą określę.
Co? A może będzie problemos? Ale pięć procent to jest bardzo mało.
Tak.
Okej, dobra. Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że tutaj expa się zdobywa normalnie, jak w każdym innym meczu.
Nie no, normalnie, to jest normalne wyzwanie.
No i bardzo dobrze. <laughs>
O, ja jeszcze możemy korzystać z mocy, ty.
O, no to subcio.
To jest w ogóle baby mode totalny.
Aha, bo jeszcze góra, góra, dół, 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 spoko. Dobra, trzeba to inaczej rozegrać.
Masz pieniądze.
A nie, poczekaj. A, dziękuję. Mm. To, to zrobię jeszcze tu i niech se leci tu.
Proszę bardzo, o.
<laughs> Hehe.
Ja postawię sobie pirata, bo on tu też mi się przyda, bo potrzebuję na nim jeszcze troszkę expa, więc bardzo chętnie sobie to wykorzystam.
Dobra.
No i w sumie tyle. Postawię tu drugiego.
Zbieraj ta ekspiota. Hehe.
Expiota?
dziewięć siedem jeden, no. Jak Leviosa, tylko exp, ekspiota, to jak E, E, X, E, X, E, X P.
Czym jest expiot? Aha, okej.
E, X P co oznacza?
Ej, chwila, ale czy...
Nie wiem.
Aha, mogę kupić tego, mogę kupić małpiego pirata, więc jak wyjdzie po prostu Moab, to mogę go wciągnąć.
Dobra, P D mi zdobywają na spokojnie. Ty fortecę tam zrobiłeś, okej.
<gasps> Tak.
Mm, to co ja mogę wziąć?
Na razie sobie pieniądze zbieram na ulepszenie.
Małpka inżyniera w ogóle nie można ulepszać.
A jest w ogóle dostępny? Jest.
Jest na samym dole, no.
<laughs> Nie ma nic.
No to jak to?
<laughs> No normalnie, no po prostu są poblokowane niektóre małpy, ale ogólnie małp też jest o wiele mniej, nie? Masz na przykład działo, ale też możesz tylko zabójcę Moabów robić, nie? I tak dalej, więc no. Samolociarz już, kurde. Podwójny strzał.
Niech leci tak i, i leci tak.
A sobie zbieram na spokojnie. Dziesiąta runda. To jest taki baby mode, takie dla dzieciaczków, takie dwa bobasy dosłownie.
Baby mode. <laughs> Ta, ale tak naprawdę było wyzwanie nazwane Baby Mode?
<laughs> Nie, ale y, był taki dzieciak z takim, takim jako takim, no taki w pieluszce dosłownie, nie?
A i ty to nazwałeś po prostu Baby Mode.
Więc ja to nazywam baby mode. No ej, no słuchaj, grasz do rundy czterdziestej, to jest poziom łatwy.
<laughs>
Nie pamiętam, czy w ogóle kiedykolwiek graliśmy na poziomie łatwym, czy nie graliśmy od razu zawsze na średnich, a potem od razu na trudni, trudnych.
No.
To jest pierwsza kwestia.
No, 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 no.
E, druga kwestia, nie gramy tylko na łatwych mapach, czy ma łatwych i średnich. Gramy teraz na przykład te wszystkie ostatnie odcinki robimy na trudnych mapach. To już są trudne mapy.
No dobra.
Więc to już jest, wiesz, troszeczkę Inny poziom, nie?
Dobrze, dobrze. Małpka pilot. Aha, maksymalnie operacja burza rzutek. dwa i pół kafla. Dobra, no to zdążę to zrobić.
Tak jest. No myślę, że zrobisz bez problemu.
Tylko dziwię mi się ten, że fabryka kolców rzuca ci tylko na środkową ścieżkę. W ogóle nie rzuca jakby na pierwszą ścieżkę górną i tą dolną ścieżkę.
Bo one i tak się chyba rozbiją, wiesz? To chyba tak wygląda po prostu. Ale nigdy nie graliśmy na tej mapie.
Myślisz?
Nie wiem, czy ta mapa jest jako trudna mapa, czy jako ekspert już, ale...
Albo jako baby.
Ale nie graliśmy na tej mapie. Nie no, jak w teorii jak z czterech ścieżek ci idą balon, to musisz mieć więcej wieżyczek, więc w teorii jest trudniej, nie?
Ale to jest potraktowana jako łatwa.
No to jest potraktowana jako łatwa. W sensie, inaczej, wyzwanie jest łatwe, ale mapa nie musi być z łatwej.
To czyli łatwa.
Nie?
Aha, okej. Okej.
Tak, tak ja to traktuję przynajmniej z tej perspektywy.
Hmm.
Ale zobaczymy.
Fajnie by było gdzieś postawić tutaj. Gdzie tutaj? Ninja dokąd mogę zrobić? Nie no, słabo ninja będzie. Chociaż w sumie na Mo- Moaby będzie lepsza.
Ninja?
Hmm.
Pu, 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 exp, exp, kasa, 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 kasa.
Hmm. Helikopter do kiedy mogę? Nie, słabo helikopter. Hmm. Kogo innego?
Ja nie wiem, czy tu w ogóle cokolwiek potrzeba jeszcze rzucać.
Naprawdę?
Snajpera można zrobić pod karabin automatyczny, on sobie sam też praktycznie radzi. Na górze ma... A, na górze też można stać. O!
A, a dobrze, że postawiłeś.
Ołowiaki.
Dobrze, że postawiłeś.
Tak, tak, specjalnie. Nie, bo słyszałem tylko rzutki, które się odbijają, bo patrzyłem sobie w tym czasie na snajpera, nie?
Wiedziałeś, nie?
I słyszałem tylko rzutki, które się odbijają i takie, a, ołowiane, ale nie problem, bo przecież mamy te. Mamy i, i piratów, i mamy tych. Więc na spokojnie. Pu, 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 trzydziesta pierwsza runda jest zrobiona. Mm, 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 mm.
Dawaj, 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 szybciej.
A ty które robisz? A, robisz podobnie, dobra. No ja jeszcze zbieram na...
Robię to samo, bo...
Y, małpiego pirata.
No ja zrobiłem to samo, bo mówię, jak więcej będzie ceramicznych, to już po nas.
A ceramiczne mają dziesięć procent zdrowia. Więc dosłownie rzucasz w nie raz i się roz, rozpadają.
Nieistotne. No ale to wiesz, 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 może twoje wybuchną i będzie więcej trzeba, potrzeba więcej dorzucić. sześć osiemset.
Eee, myślę, że tu równie dobrze pewnie na te same miny moglibyśmy tu grać. Nic by się tu więcej nie zmieniło.
Dobra, udało się. Ile expo dostałem na małpce z rzutkami?
siedem pięćdziesiąt.
Trzy koła tylko. Trzy koła tylko.
No, a czego się spodziewasz? To jest trzydziesta piąta runda na czterdzieści.
Jaki bezsens. Jaki bezsens. Weź.
<laughs> Stiltowany.
Ja nie wiem. No coraz gorzej, coraz gorzej normalnie z tym expem, nie?
Stiltowany. Eee, ale co poradzisz? O, teraz troszkę więcej ich wyszło.
Uuu.
No, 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 groźnie, groźnie.
I se nie radziły delikatnie.
Masz, daję ci pieniądze, zrób se coś.
Mm, chyba nic nie zrobię za takie pieniążki.
Pu, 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 pu. Czemu nie?
No bo nic nie mogę zrobić za takie pieniążki.
Aha, bo ty zrobiłeś te środkowe pod fan club. Dobra, rozumiem wszystko.
Ta.
To dlatego nie masz za bardzo co zrobić.
No.
A ja mogę? Za sześć i pół klocka mógłbym, ale tyle to już nie uzbieram pewnie.
Fan klub Super Małpki.
czterdziesta dziewiąta runda! Prrr.
A w ogóle ceramicznych to tu chyba nie widziałem, ci powiem.
Fan Club Super Mapki podziałał.
One się chyba tak szybko rozwalają, że realnie nie było szansy na zrobienie czegokolwiek.
Teraz zobaczymy ten ostatni, zaraz ostatnia runda. Zobaczymy.
A, chciałem, chciałem złapać piratem, nawet nie zdążyłem.
Koniec. <laughs>
<laughs> Wygenerowana kasa pięć tysięcy? Aha, bo zrobiłem z tych, okej, rozumiem. A ty zrobiłeś większość przekuć. Widzisz, ja zrobiłem tylko tysiąc, to wszystkie te twoje małpki praktycznie rozbijały.
No bo ja postawiłem tam do góry, dlatego.
No moja małpia gwiazda miała pięćset.
Dobra, nie było to ciężkie.
<laughs> No nie było to ciężkie, śmieszne jest to, że możemy w sumie tu grać dalej, ale zobacz, jakie są nagrody. Dostałeś bonusową tą i sto trzydzieści kasy, tak naprawdę. Eee,
To, dobra, to dom?
No, dom jak najbardziej. Ja chciałem jeszcze tutaj wejść oczywiście i zaznaczyć, że moi drodzy, w, w przeglądarce oczywiście, jeśli chcecie dalej, to możecie pisać wyzwania, ponieważ na dniach pewnie będziemy się z Maciusiem znowu widzieć, więc tutaj już się pojawiło trochę więcej tych wyzwań.
Dom.
Jeśli chcecie oczywiście jakieś nam stworzyć, przekazać, test umiejętności na przykład nam zrobić, o proszę bardzo, to jak najbardziej śmiało, zapraszam serdecznie, puszczajcie, zobaczymy, ile będziemy w stanie przejść. Spróbujemy też zrobić taki hard mode i tak jak robicie właśnie, tutaj są na przykład yy, te pucharki, że dziewięć procent, dziesięć procent graczy tylko przyszło.
Mhm.
Spróbujemy przejść również coś takiego, więc o ile dzisiaj było tak, to później będzie troszeczkę inaczej. No i oczywiście byłoby też fajnie, o Boże, nie tak, yy, jak wpiszecie Maciek, to, to trochę jest, ale wpisujcie Maciek V R, będzie łatwiej nam znaleźć.
Coś wyszło?
I możecie też dla Maćka samych zrobić, ponieważ chcemy zrobić odcinek, gdzie sam Maciek będzie przechodził swoje wyzwania, albo ja Maćka, a Maciek moje, albo ja swoje, a Maciek swoje.
No, no, no.
O, w ten sposób.
<laughs> Taki miks. <laughs> Miszłap taki, wrzucimy wszystko.
<laughs> Tak, tak. <laughs> Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ktoś w ogóle zrobił sobie konto o nazwie Stertis. Czaisz?
A?
Stertis, jak sterowiec i moją końcówkę. A, moją, tak, e, oczywiście znak tutaj zapisany, to to tylko moje, his może się tylko mój nick kończyć, X D.
Ste... Stertis.
To są w ogóle też najbardziej lubiane, zwykłe, ekspert, nie ma ekspert.
<laughs>
Ekspert. O kurde, osiemdziesiąt tysięcy, o kurde. Możemy też w sumie zagrać wyzwania ludzi, takie najpopularniejsze, nie? W sensie społeczności.
Tak.
To byłoby też ciekawe, myślę.
Y...
Dajcie znać, co myślicie oczywiście.
Dobra.
Dajcie znać, co myślicie. Bardzo chętnie się dowiemy. Co?
A po, powiedz mi, jakiś kod dostanę, czy coś, czy tak nie?
Nie, chciałem ci jeszcze przeczytać te yy, wyzwanie, co, to dzisiejsze. Była tak, sprzedaż wyłączona, czyli nie mogłeś sprzedawać małpek. Wszystkie rzeczy były domyślne. Yy, poza tym, że no nie wiadomo, niektóre małpki były poblokowane, to tak, prędkość małpów dwieście procent, czas odnowienia umiejętności pięć procent, czyli miałeś mega wolne odnowienie, zdrowie ceramicznych dziesięć procent i zdrowie moabów pięć procent, dlatego dosłownie rzuciłeś w niego jedną rzutką czy, czy dwiema i się rozpadł.
No. No, no, ale to bardzo słabe było wyzwanie. Kto to je tworzył?
No mówię, be, baby mode.
Ale poczekaj, ktoś to, ktoś to w ogóle tam jest napisane, kto to zrobił, to stworzenie?
O, <laughs> jak, jak wejdziesz w to, nie, nie, bo to jest od twórców.
O.
Możesz statystyki tylko obejrzeć, że było dziesięć tysięcy prób.
To, to twórcy grać nie potrafią.
dziesięć tysięcy prób było i osiem i pół tysiąca graczy zrobiło, a tysiąc osiemset graczy nie dało rady. I, a, no, a co jest ciekawe w ogóle, jak sobie w to wejdziesz, bo to, jak to wchodzisz sobie tutaj w zagraj społecznościowe, no, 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 ale nie, zobacz sobie po lewo.
Co? Widzę, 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 bo jestem, wyświetlę statystyki, jestem. Próby wygrane.
Jest mroczny zamek, niski, standardowy, zobacz, co jest po lewej.
Mroczny zamek.
Po lewej, w kółku.
Że bez kasy?
Nie, no małpka, jako, no, <laughs> baby mode.
Baby? Baby małpka? Baby małpka?
<laughs>
No to może dodadzą taką baby małpkę nową.
Ale fajne to jest, bo to zmusza trochę tego, że jak jesteś graczem nowym, to grasz sobie z innymi graczami i dostaniesz sto trzydzieści małpiej kasy w sumie za darmo, nie? Tak naprawdę.
Mnie bardziej zastanawia, jak to jest możliwe, że tyle prób i wygranych tylko jest tyle i niepowodzeń tysiąc osiemset dwadzieścia jeden.
Nie wiem, nie wiem. W każdym razie ja chciałem jeszcze zaznaczyć, że udało mi się również skończyć całą małpią wiedzę, więc będziemy mieli wszystko, wszystko, przynajmniej ja będę miał wszystko, wszystko.
What the hell?
E, I dziękujemy serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie kupić grę, zapraszamy na Enebę, pierwszy link w opisie, a również zapraszam na kanał do Macia, również macie link w opisie. Trzymajcie się ciepło, no i pa pa!
Pa!